Wystartowała seria ostatnia. Tor czwarty Klaudia Naziębło, Juwenia Wrocław. A najlepszy czas zgłoszenia w tej konkurencji 2 minuty 8 dziesięć sekundy, a oprócz Klaudii Naziębło w ostatnim wyścigu płyną na torze 0 Katarzyna Augustyniak, SMS Zielona Góra, Kornel Zielona Góra. Tor pierwszy Karolina Smyłek, Skarpa Lublin. Tor drugi Katarzyna Górniak, AZS AGH Kraków. Tor trzeci Agata Nastręk, Astoria Bydgoszcz. Tor czwarty Klaudia Naziębło, Juwenia Wrocław. Tor piąty Agata Magner, SMS Kraków, Jordan Kraków. Tor szósty Aleksandra Tomala, SMS Racibórz Zryw Opole. Tor siódmy Julia Szkarłat, SMS Wrocław i Śląsk Wrocław. Tor ósmy Natalia Lewandowicz, Żabianka Gdańsk. I na torze dziewiątym płynie Daria Karaszkiewicz, MTS Kwidzyn. Z finału B na dystansie 200 metrów stylem dowolnym wycofał się Marcin Kaczmarski z MKP Szczecin, a w jego miejsce jako 28 popłynie zawodnik Chrząstrowiec Sebastian Książek. W rezerwie jeszcze do finału B pozostają Mateusz Kliza oraz Przemysław Lis. Agata Magner przed Klaudią Naziębłą, 1 minuta 40,41 sekundy. Taki rezultat uzyskała zawodniczka Jordana Kraków Agata Magner. Kolejne wycofanie z finału B na dystansie 200 metrów stylem dowolnym. Łukasz Goleniec z Unii Oświęcim wycofał się, więc w jego miejsce popłynie zawodnik Juwenii Białystok w finale B Mateusz Kliza jako 29. sklasyfikowany w tej konkurencji. W rezerwie pozostają Przemysław Lis oraz Damian Chrzanowski. A